سماء مكفهرة تمطر غضبا، وغراب نار السماء نايمة.
Na krawędzi chodzisz nieustannie, wciąż błądząc bez celu. Z wielu dróg wybrać jednej nie mogąc, próbujesz każdej z nich. Modlisz się do martwych kamieni, idąc znów na zatracenie. W każdej kieszeni nosisz inny rodowód i wstępujesz wciąż do nowego nieba. Słuchając ciągle nowych proroków, wymazujesz z pamięci niepotrzebne już daty.
نار السماء
Wciąż brakuje ci odwagi, aby poznać samego siebie.
صخرة الأطلال، مراء عاصف الغابة.
Kim jestem?
أصبحت اليوم نفايات الشوك.
To pytanie towarzyszy nam od dzieciństwa. Każdy, kto zadał je sobie chociaż raz, wie, że nie chodzi tu o stworzenie jakiejś koncepcji czy teorii, lecz o usłyszenie odpowiedzi wewnątrz swojego serca, o danie jej całym swoim życiem. Kim jestem? To także temat medytacji spotykany we wszystkich tradycjach i religiach. Praktyka medytacji pozwala nam odkryć prawdę, że nie można uciec przed samym sobą. Pozwala nam również zrozumieć, że wszystko, co czynimy przed poznaniem siebie, jest marnością. Ale, jak powiedział Edward Stachura, nie poznawszy siebie, nie przeraziwszy się sobą, nigdy z piekła nie wyjdziesz. Ma to oczywiście i swój psychologiczny aspekt. Wiele uwagi poświęcił temu zagadnieniu Carl Gustav Jung. Pisał, że modlitwa wprowadza nas w obszar dwoistości wobec własnego ja i znajdującego się po drugiej stronie ty, co pozwala przekroczyć małe, samoizolujące się ja.
Daje to nowy punkt widzenia, wypływający z otwarcia się na to, co było dotychczas poza świadomością. Dzięki temu nowe siły pomagają rozpocząć duchowy proces przemiany i uzdrowienia. Wbrew pozorom jest to starożytna wiedza i odwieczna mądrość. Jezus Chrystus zawarł całą swoją naukę w przykazaniu miłości. Kochaj Boga ponad wszystko i drugiego człowieka jak siebie samego. W tym nakazie również ukrywa się pytanie, kim jestem? Kim jestem wobec Boga, wobec drugiego człowieka, wobec samego siebie. Mądrość ta była znana także ojcom pustyni. Dzięki Kasjanowi i świętemu Benedyktowi dotarła również na zachód. Już Ewagriusz, żyjący w czwartym wieku, mówił: jeśli chcesz poznać Boga, poznaj najpierw samego siebie. Dla Thomasa Mertona te poznania tak bardzo się warunkują, że odkrywał Boga w sobie jako drugie i prawdziwe ja. Wielu ludzi skarży się, że ma rozproszenia podczas modlitwy czy medytacji. Wydaje się jednak, że one mogą być bardzo pomocne w poznaniu samego siebie. Rozproszenia, podobnie jak sny, objawiają to, co w nas ukryte. Mogą być bardzo wartościowe ze względu na wskazówki, które dają. Są one pewnego rodzaju snem na jawie, o tym, co nas absorbuje. Pokazują nasze skłonności, zarówno serca, jak i umysłu, nasze pragnienia, dążenia, uczucia i namiętności, dzięki którym możemy wyciągnąć odpowiednie wnioski w stosunku do nas samych.
Tysiące zabawek wypuściłeś z dłoni. Tysiące przedmiotów wyrzuciłeś już z domu. Lecz znów wyciągasz rękę po następną rzecz i wołasz, to moje, i krzyczysz, to ja, ale wciąż nie wiesz, kim jesteś. Jest jeszcze inny aspekt poznania samego siebie. Przez poznanie siebie człowiek staje się czysty, gdyż staje przed sobą w prawdzie. Nie udawaj zatem, bądź tym, kim jesteś. Puchem jesteś, bądź puchem, a skrzydła ci wyrosną tak wielkie, jak niebiańskie i zaniebiańskie.
سماء مكفهرة تمطر غضبا، غراب نار سماء ينهي مساء الشام، هبوب فوق صخرة يبكي الأطلال، عراق عاصمة الثقافة. أصبحت اليوم نفايات الشعوب. سماء مكفهرة تمطر غضبا، غراب نار سماء ينهي مساء الشام، هبوب فوق صخرة يبكي الأطلال.